I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a
Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Nie było mnie chwilę, chyba z 3 miesiące nic nie wrzucałem. Ostatni <clears throat> materiał był z Włoch. Motorek. Nic tam więcej nie wrzucałem. Nie dali mi tu, kurde, w spokojności 4-5 zrobić.
W następną skręć w lewo.
Co prawda zrobiłem, ale musiałem posiedzieć to parę minut. Mówię, już, już, już jadę, już, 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 bo przyszła i mi mówi, że będą samochód przestawiać, a my już 5 minutek nie jadę.
Zmieniam trasę.
I
W następną skręć w lewo.
jak w lewo, jak ja z prawej strony przyjechałem i tu nie jest droga zamknięta. Co to, kurde? Jest znak, że zamknięta? Przecież ja stąd przyjechałem, kurde, panie Szan... A tam jest zakaz, okej. Nie wolno. Ojejku. Boję się. Co ja teraz zrobię? <clears throat> Nie chcę się, powiem wam, za dużo nagrywać. Dlatego tych filmów nie ma.
Za 300 metrów skręć w prawo.
Jak widzicie, kontenery, ale zdecydowanie inna firma, inne pieniądze.
Potem skręć w prawo.
Tak, tam na pewno. Ja to mam nadzieję, że ta nawigacja to mnie nie zrobi w bambuko, kurde, tutaj.
Zmieniam trasę. Skręć w drugi skręt w prawo.
Bardzo szybko, kurde, jak na kontener to tak szybko rozładowali, że aż... Nie, nie, to nie wjeżdżamy. W takie rzeczy się nie pchamy. <clears throat>
Zmieniam trasę.
W następną skręć w prawo.
Mam na Ost oddać Frankfurt, we Frankfurcie godzina jazdy. Godzina jazdy. Dzisiaj wam powiem o
Za 180 metrów skręć w prawo.
pracy a na autotransporterze.
Potem skręć w drugi skręt w prawo.
Tam sporo osób pytało, jak to wygląda i tak dalej. Wiadomo, że najwięcej tu chodzi o kasę każdemu. Najwięcej chodzi każdemu o kasę, jak ta robota w ogóle wygląda.
W następną skręć w prawo. Potem skręć w drugi skręt w prawo.
Więc coś dzisiaj na ten temacik wam opowiem.
Skręć w drugi skręt w prawo.
Skręć drugi skręt. Ja pierdzielę, panie. A taki prosty tam wyjazd był, nie? Jak ja lubię po takich dziurach jeździć.
Za 250 metrów skręć w lewo.
Uwielbiam. Przynajmniej się człowiek nie nudzi jak na autostradzie. I tu fajne drogi na motorek też, kurde. Można pomykać, tylko pogody nie ma.
W następną skręć w lewo.
Więc <clears throat> wam zacznę. Jest taka firma, nie pamiętam miejscowości, koło Wiesbaden. W tej firmie pracuje pani Polka. To jest firma pośrednicząca i tam rotacja jest dosyć duża. Nie dlatego, że nie płacą, nie dlatego, że
Za 250 metrów skręć w prawo.
jest jakoś pod względem, że firma jest czemukolwiek winna, tylko po prostu praca jest taka, no, że nie każdemu pasuje.
W następną skręć w prawo.
Nie każdemu pasuje. Jak to wygląda? A mianowicie, ja tam trafiłem przez Krzysztofa, który ze mną jeździł na kontenerach, jak ktoś pamięta w ogóle. No i jest szkolenie. Jak ktoś tam idzie do pracy, musi przyjść na przeszkolenie, 3 czy 4 dni, chyba 4 dni przeszkolenia, jak się obsługuje, dwa typy naczep, lory, nie pamiętam jak ta druga się nazywa. Jest tego trochę, natomiast nie jest to jakieś mega skomplikowane, jak wszędzie. Trzeba się po prostu nauczyć, pojechać z kimś kilka razy, czy tam, nie wiem, tydzień, dwa i później samemu. Na początku praca wygląda tak, że codziennie w domu, Później mówią, że niby raz, dwa razy w tygodniu się śpi w samochodzie. A koniec końców jest tak, że bardzo dużo kierowców non-stop śpi w samochodzie. Zarobki płacą na godzinę, wszystkie nadgodziny, wszystkie dodatki nocne, wszystko jest wypłacane. Tam na początku trzeba sobie wyrobić, nie pamiętam, tam jest 70 chyba godzin, takich jakby nadgodzin, żeby je mieć w razie jak jest jakiś tam przestój, potrzebujecie jakiegoś dnia wolnego i tak dalej, że z tego zabierają, ale najlepiej mieć tak stówę, 100 godzin, czyli tak bezpiecznie.
Za 300 metrów skręć w prawo. W następną skręć w prawo.
No i później już <clears throat> jak macie te 100 godzin, to wam wypłacają za wszystko, bo tam co miesiąc te nadgodziny wam odliczają, więc te pierwsze wypłaty nie są takie jak późniejsze. Nie wiem ile tam dokładnie, ale powiedzmy, że 3-4 miesiące, czy 2-3 miesiące robicie za trochę mniej. Jak się wam już te godziny odłożą, no to wtedy zarabiacie więcej. Ja tam nie pracowałem, od razu powiem, ja tam byłem bardzo krótko. U mnie sytuacja była trochę inna i nawet gdybym tam został, to nie zabawiłbym długo. Tak jak powiedziałem, rotacja jest duża, ludziom nie pasuje to, że są w trasie, śpią w samochodzie. Wiem, że są tacy, co im to pasuje i nie mają z tym problemu. Bardzo dużo godzin wychodzi, czasami w podwójnej, max, więc tak to bywa, że nie ma nic za darmo. Są dobre pieniądze, ale trzeba w tej robocie trochę posiedzieć i trochę się narobić jednak, bo tych pasów trochę trzeba pozapinać, zanim się też ktoś nauczy dobrze te lory obsługiwać, to minie trochę czasu, wiadomo. No i co? I teraz pieniążki, bo wszystkich interesują na pewno pieniądze, pieniądze, pieniądze jakie są. Mój kumpel Krzysztof na pierwszej grupie podatkowej zarobił tam najwięcej na rękę, to co mu wpłynęło na konto, 4,5 tysiąca za miesiąc. Teraz odszedł, Krzysztof już wrócił do Polski i odszedł z tej firmy. No więc pytałem go przed samym odejściem, jak mu wychodziła średnia, bo chciałem wam nagrać, więc średnia taką, którą mógł sobie liczyć, to 4 koła. 4 koła do ręki, nie? Więc jeśli ktoś ma trzecią grupę podatkową, no to nie wiem, plus te 200-300 euro na pewno więcej, więc rekordowa tam jego wypłata wtedy byłaby jakieś 4800, a średnia 4200, 4300. Tak to wygląda.
I to jest firma pośrednicząca. Tam jak się chwilę pojeździ, to później bezpośrednio od, nie wiem, to jest Opel, Stellantis, czy jak się to tam nazywa. Oni później proponują kierowcom przejście do nich i tak dalej. Czy się to różni kasą i tak dalej? Nie mam zielonego pojęcia. W każdym bądź razie większych jakichś tam
Wjedź na rondo. Za 800 metrów.
kolosalnych różnic na pewno nie ma. Ale tak jak powiedziałem, pieniądze są dobre. Jeśli ktoś jest gotowy cały miesiąc od poniedziałku do piątku siedzieć w budzie, są tacy, ja wiem, no to jak już siedzieć w budzie, to już zarobić za to, nie? Także tak to wygląda od strony finansowej. Godzin, tak jak wam powiedziałem, jest dużo. Ja tam byłem tylko chwilę i na pewno nie jest to praca dla mnie, bo ja w samochodzie nie chcę absolutnie spać. Natomiast powód mojego odejścia był inny, ale to może innym razem. Teraz już będziemy lecieli do Frankfurtu na Ost, oddać kontener. Teraz się pozmieniało dużo na kontenerach. Firmowy telefon z aplikacją, wszystko się robi przez aplikację.
Wjedź na rondo. Skręć w pierwszy zjazd.
Tak delikatnie to jest zakręcone, ale przynajmniej nie ma jakichś tam
Skręć w pierwszy zjazd.
stert papierów. Więc jest ok. Jeśli chodzi o kasę na kontenerach, zdecydowanie lepiej niż w Container Lifter, to nawet nie ma co porównywać, tylko tam też robiłem kiedy? 3 lata temu. <clears throat> 3 lata temu, więc trochę czasu minęło, nie wiem jak to tam wygląda. Widziałem parę samochodów z innymi totalnie kierowcami, więc tam jak widać rotacja jest, przychodzą, odchodzą, każdy szuka lepszej kasy, kurde, i nie jeżdżenia po 12-15 godzin, nie?
Za 300 metrów skręć w prawo.
Wiadomo, że może się czasami zdarzyć, ale
Skręć w prawo.
nie chcę być tyrany non-stop. Wyskakujemy na autostradkę i kierunek Frankfurt.